Nie licz
Cyców.
Niemce.
Rozpoczynamy dziesiąty Lubelski Maraton Turystyczny. Przed nami dwieście dwadzieścia pięć kilometrów. Daleko jeszcze? Trochę. Jedziemy od godziny. Na razie coraz bardziej kropi.
Jedzie. Zaraz nas wyprzedzi.
No, to niezła. Niezła laska.
Jezu, psa na spacer w taką pogodę. Zostało nam równe dwieście do celu. Ale w sumie na kilka minut przestało padać. Znowu wsiąkł. Chłopaki w krótkich spodenkach. trzydzieści pięć kilometrów za nami, wjeżdżamy do Krzczonowa. Jakbym miał wybierać deszcz, te podjazdy, to dzisiaj i tak nie mam wyboru. Wszystko w pakiecie mamy.
Mamy czterdzieści na liczniku.
I zostało nam
sto osiemdziesiąt pięć.
Dobra, zmieniło się. Teraz jest z górki i bez deszczu.
No, myśmy dwa razy wjechali, wjechali.
Dojechaliśmy na punkt żywieniowy. Idziemy jeść. Naleśniczki zjedzone, opuszczamy punkt żywieniowy i lecimy dalej. Żelki, batony z czekoladą. O. sto czterdzieści kilometrów za nami i pierwsze promienie słońca na niebie. Jest i cyców. Kierunek Włodawa. No, kawka na rolenie i lecimy dalej na metę.
Mijamy kopalnię węgla w Bogdance. Dinozaury w Łęcznej. No takie zjazdy to ja rozumiem. Jesteśmy w Niemcach, ostatnie trzy dychy do mety. I właśnie dlatego na maraton szosowy zabiera się rowery gravelowe. Dla tych stu metrów po błocie. No i dobra, kończymy, meta.
Uwaga, mamy jeszcze włóczęgi nocne dwie.
Jest! Mamy to! Mamy! dwieście dwadzieścia pięć! Gasić lampki! Nie po oczach!